Dzień dobry kochani, kolejny filmik Kriss na Bali. Dzisiaj chciałem wam pokazać relację z wczorajszego nurkowania na wyspie Penida i na Manta Point. No po prostu manty nas rozwaliły. Nurkowaliśmy przynajmniej z 20 mantami, ja już straciłem rachubę. Do tego pogoda jeszcze była niesamowicie ładna, ponieważ ostatnio dosyć mocno padało. Jesteśmy w szczycie pory deszczowej. Tak naprawdę to jest w kratkę, jeden dzień pada, jeden dzień jest słońce, a jeden dzień jest pochmurny. Także wczoraj było piękne słońce, były manty, były żółwie i muszę przyznać, że było to chyba jedno z najlepszych moich nurkowań w ogóle w karierze instruktora na Bali. Także serdecznie zapraszam na tą relację i miłego oglądania. Łódkę to musimy po prostu przejść tam na łódź pieszo, ponieważ ona tutaj nie może podpłynąć. Dzień dobry, a ja tych panów skądś znam chyba. Piotrek. Kriss, cześć.
Cześć. Cześć Wojtek, bardzo miło.
Cześć. <laughs> Bardzo mi miło. Będziecie na filmie, tak? Okej.
Czemu nie?
Czy jesteście poszukiwani przez Interpol? A, dobra, to będziesz taki... Tak wygląda nasz ekwipunek z torby Ikea. <laughs> Zaadaptowałem na sprzęt nurkowy. Dosyć sporo roboty z tą logistyką. Zobaczcie, cały ten sprzęt trzeba przełożyć na łódkę, na taką malutką łódkę płaskodenną i po prostu dopłynąć po tej płytkiej wodzie na speedboat, który nie może podejść tutaj pod brzeg. Gotowi na spotkanie z mantami? Ale żeś się opaliła, no. No ale co, mola mola? Widziałeś? Wysłałem ci.
Widziałem, dzięki.
No. O, cappuccino jak zwykle. <laughs> Tak. No dobra, idziemy, wsiadamy na łódkę, także dowiezie nas to takie małe taxi boat, ponieważ speedboat nie może tutaj podpłynąć, bo jest za płytko. Dobra, wszyscy siedzą, tak. Pomachajcie tu ładnie. Dobra, to jest nasza łódka, nazywa się Rarosa 7.
No dobra, jesteśmy gotowi do odpłynięcia, także ja teraz będę robił taki boat briefing, czyli opowiem, jak się nazywa łódka, gdzie płyniemy, gdzie jest toaleta i tak dalej, gdzie jest woda na przykład do picia, jak się będzie skakać do wody, także po tym briefingu ruszymy z kopyta. Łódź jest dosyć szybka, 25 do 30 węzłów. Także będziemy w Crystal Bay, to jest nasza pierwsza destynacja. Crystal Bay to jest na Penida, taka piękna zatoka i tam zatrzymamy łódź i tam będziemy robić pierwsze nurkowanie. Natomiast kolejne miejsce prawdopodobnie Manta Point, już rozmawiałem z kapitanem, zgodził się, także kolejne
Twoje?
You need water weight?
prawdopodobnie SD Point, ale to też wszystko zależy od tego, jak to będzie wyglądać w praniu, czyli zobaczymy, jakie są fale, jakie są prądy i tak dalej.
One.
Także ruszamy już w tej chwili.
5 kilo. It's okay.
No i mamy naprawdę fajną pogodę. Świeci słońce, nie jest za gorąco, także fajny dzień się zapowiada. Ciekawe, jak pod wodą. You see manta? How many? 15! No!
15! They left over there.
Okej. Kłamie chyba. Ale nie, może nie. No dlaczego? Może nie. My God. A chłopaki już wskakują na Manta Point. Taka pani, która tutaj pływa na snorklingu, mówiła, że widziała 15 mant. Nie wiem, co o tym myśleć, czy to prawda, ale jeśli prawda, to by było super. Także dzisiaj Randy będzie tutaj robił guiding, a ja będę filmował. Zimna woda?
Ciepła.
Ciepła, super. No.
No dobra, jesteśmy po nurkowaniu na Manta Point. Widzieliście, co tam się działo, po prostu kompletne szaleństwo. Ja w życiu chyba nie widziałem tam tylu mant i w takim tańcu godowym, także to było coś niesamowitego. Jedno naprawdę z najlepszych nurkowań w moim życiu tutaj na Manta Point, jak nie najlepsze. Generalnie wczoraj widzieliśmy Mola Mola na wraku Liberty.
Pierwszy raz w życiu widziałem mola mola na wraku Liberty, a dzisiaj to na Manta Point, także kompletne szaleństwo. My nazywamy to Manta Madness. Generalnie teraz jesteśmy na wyspie Ceningan, tu jest taki jakby port i tutaj jest też kontrola dokumentów dla łodzi nurkowych. Musieliśmy się zatrzymać, żeby pokazać nasze papiery i bilety, bo ponieważ tutaj jak się nurkuje w rejonie Penida lub Lembongan czy Ceningan, to tutaj jest coś w rodzaju parku narodowego i musimy wykupić bilety. Zatem w trakcie wycieczki musimy przynajmniej raz zawinąć tutaj do tego portu i tutaj pokazać te bilety przynajmniej. Także chwila odpoczynku tu i płyniemy tutaj obok. Jest przepiękne miejsce, nazywa się Mangrove czy też Sakenan. To jest taki drift dive, będziemy płynąć nad rafą koralową i to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w ogóle tutaj w rejonie Bali. Przepiękne korale, koralowy dywan ciągnący się praktycznie po horyzont, także kolejne trzecie nurkowanie dzisiaj będzie nad rafą koralową. A to jest las mangrowców tutaj. Zobaczcie, mangrowce to są takie drzewa, które rosną w słonej wodzie, jakby ktoś nie wiedział. A tutaj są pola wodorostów. Te takie chorągiewki, które tam stoją, to zaznaczają miejsca, gdzie nie można wpływać, ponieważ tam właśnie jest plantacja wodorostów.
No dobra, kochani, my już jesteśmy na brzegu, także no muszę przyznać, że to jeden z najlepszych wyjazdów ever na Manta Point. Chyba nigdy nie widziałem tam tyle mant, a na pewno nie w takiej sytuacji, żeby tak pływały jak oszalałe. Także wszystko super, oczywiście cała ekipa mega zadowolona. Tak wyglądają mniej więcej nasze wyjazdy. Oczywiście nie zawsze jest tyle zwierza, ale staramy się, staramy się bardzo. Także jakby ktoś chciał wziąć udział w takim wyjeździe, to www.divingbali.pl, tam znajdziecie wszystkie informacje i oraz kontakt do nas. Tam jest taki przycisk WhatsApp. Jak napiszecie wiadomość, to przychodzi do mnie i ja odpowiadam. Także wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w nowym odcinku Kriss na Bali.